Siemano, z tej strony Grovai, a to jest kolejny odcinek Minecrafta, a dokładniej paczki modyfikacji o nazwie StoneBlock, a dokładniej powrót do tej serii, która była pół roku temu jakieś. Miałem tutaj dylemat dosyć spory, em, czy w ogóle wracać do tej serii, czy zacząć od nowa, albo może spróbować zrobić to z StoneBlock dwa, bo jest taka wersja. I tutaj miałem przez to dosyć spory dylemat. Ale stwierdziłem, że kontynuujemy, przynajmniej się poprawię i do następnej serii mm, się poprawi znacznie dykcja i tak dalej. A tutaj na razie chwilę pokontynuujemy, porobimy tą serię, może nam jeszcze cokolwiek fajnego wyjdzie. Skończymy paczkę, bo nigdy tak StoneBlocka jedynki nie skończyłem. Dobra, jestem ponownie, musiałem znowu przerwać. Takie uroki mieszkania z rodziną. Um, jak widzicie, kurczaki dają mi tylko jedno nasycenie, co jest trochę dosyć lipne. Dlatego muszę się zastanowić nad innym rozwiązaniem. Poszukiwałem jak chlebem i wtedy chleb kurczakiem mógłbym mieszać. Um, potrzebuję to przerobić na wheat, um, nur. Coś takiego. Um, I to przepalić, z tego co pamiętam. Tak, to przepalić muszę. Mamy tu kolejne piece na szczęście. O, lead, osmium, okej, osmium. Um, dobra, chciałem otworzyć lootboxy, loot um, chesty tak naprawdę. Mana steel, mm, może być. Niepotrzebne, ale okej. Do craftingu, ale to dosyć łatwo. O, sporo tego. No to git. Nie będę musiał tyle many marnować na to. Widzę, że mam tutaj nawet draconium. Pewnie dzięki tym um, loot chestom. Sporo charger, możemy sporo porobić. Um, zobaczmy crafting appiec w ogóle. Um, muszę to tak napisać. Apiec um, i teraz controller. Chociażby nie mam tych inscriberów. Um, nie mam presów. A presy widzę, że dosyć prosto się robi, tylko Certus Quartz. O kurczę. Aha, to jest na duplikowanie. Induction smelter. Tu, tu, tu mogę znaleźć, ale raczej wątpię, że na skyblocku. Nie mam tego Certusu. Jak mam go pozyskać? Dosyć prosto. Tylko potrzebuję ten trzeci tier. A ja chyba żadnego takiego nie mam. Mam tylko pierwsze Imperium Essence.
Esencję, mam dużo główek. <laughs> Nawet witherowych, nie wiem skąd. Chciałbym także zautomatyzować ten nasz mob grinder. Niby go coś tam robiliśmy, ale ostatecznie go nie skończyliśmy. W miarę dosyć sporo się respi, a dzięki temu mieczowi, który daje looting dwadzieścia pięć, tak, dwadzieścia pięć, dropi nam dosyć sporo tych przedmiotów. A to jest trochę zbyt O P na Eevee, ale do takiej, taką nagrodę dostaliśmy Druid Chesta, zapewne. Ja już nie pamiętam, ta seria dawno była. E, chciałbym zobaczyć coś takiego jak Cursed um, Lasso, nie, Ilch. Potrzebuję Wither Skeletonów dropnąć takie gówna. Um, Drop of Evil. Okej. Zobaczmy, czy jakiekolwiek mam. Raczej wątpię, bo to Wither Skeletonów mam niby główki, ale to mogły zwykłych skeletonów dropnąć, tak dokładnie. Nie wiem, jakim cudem zwykłych skeletonów mi to... Mam! Jakimś cudem? Mam jeden. Ale potrzebowałbym takie we trzy, jeżeli chciałbym zrobić taki sporego rozmiaru. Chciałbym móc pozyskać e, Pink Slime'a, którego moglibyśmy przeznaczyć na przeróżne maszynki z Industria Foregoing, Foregoing. E, ale to potrzeba naszej maszynki Mob Slaughter. E, nie wiem, jak to się wymawia, kogo to obchodzi. Mm, która jest dosyć prosta do wykonania, ale potrzebuję plastiku, którego zapewne jeszcze nie mam. Do wytwarzania plastiku będę potrzebował latex. Um, latex Processing Unit, który robi Tiny Dry Rubber. Ok. A do tego wytwarzania lateksu potrzebuję tej maszynki, e, która przerabia drewno na lateks. Jest dosyć prosta w wykonaniu, to czemu by jej nie zrobić? Mm, ja potrzebuję pieca na pewno, nie ma cobblestone'a, mam cobblestone'a. Mm, redstone'a, gicior. Dajcie mi jakie, jakąkolwiek maszynkę. Um, crafting bardziej w sumie powiedziawszy. Cyk. O, nie do końca, tu. I piecyk. Fajnie by było zrobić jakikolwiek komputer. Dobra. Żebyśmy mogli lepiej magazynować nasze przedmioty, potrzebuję block placera jakiegokolwiek. E, to jest chyba bez energii, nie wymagający energię. Cyclic, a też nie wymaga, ale potrzebuję redstone'a. Mm, to jest dosyć proste. Placer, a to, to nie auto placer jest jeszcze z tego moda.
Open block chyba powinno być bez redstone'a. Jakie mam maszynki tutaj? Extra Utilities. Eee, to jest chyba jak placer. Okej, mam tutaj jedną, jednego placera. Nie miało tutaj nic. Okej. Obczaję te maszynki. Gdzie by to postawić? Potrzebuję energii na pewno. Więc może na razie postawiłbym to gdzieś tutaj. Yy, tak. Nie, na odwrót. Tak. I tutaj block placer. Dajcie drewno. Ok, działa bez energii. To fajnie. No i always on. I teraz produkuje nam to latex. I teraz potrzebujemy latex. Um, latex processing unit, który jest trochę trudniejszy do craftingu. Zobaczmy. To potrzebuję bedrocku. To osmium, tinu. To jest chyba najprostsze. Redstone'a tylko. Redstone bloka. Drewna nie mam. Aj. Powinien mieć gdzieś tutaj. Gdzie te drewno mam? O tutaj, dobra. Wiecie, będę musiał większą farmę drewna zrobić. Czy to jest na dwa? Tak, to jest na dwa. Chyba mogę dół lepszy dać, ale nie jestem pewien. Dobra, kraftujmy to. A, potrzebuję desek, ok. Ok, jak najbardziej. Jestem w stanie to wykonać. Dwa piece. Dwa. I Iron Gear. Iron Gear. To mamy latex processing unit. I teraz to bym chciał... Um, czy ja mogę tutaj zrobić? Nie, nie mogę tego kabla, tym bez kabli. To nie wypycha. To bym musiał tutaj dać. I teraz tak, potrzebuję do tego wody. Kolejny problem. Um, transfer node. Transfer mode przenosi wodę, tak, przenosi transfer node, cycle jakieś. Okej. A, ja nie potrzebuję stone. A, akurat mam w ekwipunku, gicior. Mm, tylko potrzebuję tego. Wiadro. Nie mam wiadra, tak najpierw potrzebuję transfer pipe. Mam dwa szkła na szczęście. Iron mam przy sobie. Ojen. Unlucky.
Unlucky click. Misclick dokładniej. Ojej, to staka daje na start. Ty kozak. Teraz tylko wiadro. Walnąć wiadro i mamy transfer node fluid. I teraz będę potrzebował jeszcze jednej rzeczy. Extra utilities. Um, jak to się nazywało? Jakiś upgrade. Upgrade na pewno. Ok, mamy tutaj upgrade mining. Yy, potrzebuję resonatora, którego jeszcze nie mam. Resonator, resonator, potrzebuję bloku węgla i redstone'a. Hmm, czy ja tego nie mam? Chyba nie. Ale wiem, że mam wycięty e, ender shardy, dobra. Ender shardy. Nie shardy. E, to jest dosyć proste do zrobienia. Tutaj blok węgla nie mam przy sobie. No i trochę węgla mamy. I możemy skraftować, no jeszcze blok węgla muszę zrobić. Pyk. I resonator. I do tego potrzebuję energii. A ja nie pamiętam, jak to się nazywało. Okej, mam. Potrzebuję takie ze dwa. O ile pamiętam crafting. Um, I teraz tego, o, manual, manual mill. Chciałbym zrobić ewentualnie water milla mogę zrobić. Nie, nie mogę zrobić. Muszę najpierw manualnego zrobić. Cyk, deski. No jednak jednego potrzebowałem, ok. Chyba do watermilla dwa potrzebuję. Tak, dokładnie. Czekaj, co? A, polish, okej. Mm, dobra. Polish. I teraz craftujemy sobie to, nie mam tego resonating. Okej. To nie jest problem. I żaden problem. Mamy manual mill. I teraz postawmy to. Gdzie by to postawić? Możemy tutaj postawić i to tutaj. I to pokręcimy, tylko muszę dać tutaj polish. Polish. I to przekręcamy. Ja nawet myszki nie muszę trzymać. Jeden wolno to idzie, kurczę. Na innej paczce mi to szło zdecydowanie szybciej. No już nic na to nie poradzę. Dobra, mamy dwa. Ale potrzebowałem chyba trzy. Do watermilla. Nie, sześć, okej. Nie, tam, nie żaden problem.
Przerobiło nam się. Jak widzicie, chciałbym tutaj jeszcze to zmienić, bo ja aktualnie potrzebuję energii czterdzieści F E na tick. Trochę sporo. Ja akurat nie potrzebuję, cały czas działa. Mm, tylko Willy. O, nie mogę tego. Zapominam, że nie mam tutaj totalnie tylko Optifine'a. Um, mógłbym to przerobić na coś innego, bez wydawania diaksu. Um, na pewno jest Actually, Actually Addition. Mm, tylko potrzebowałbym do tego na pewno Atomic Re Reconstructor. Ale o czym ja mówię? A, mówię o crusherze, który nie, który nie wymaga żadnej energii. I tak jak mówię, to potrzebowało tamtego gówna, o, dokładnie to. I dosyć proste. Na pewno są jeszcze jakieś inne, ale no ja sobie wpisuję. Crusher. Okej. Okay. Nie, nie, nie Crusher, nie Crusher, nie Crusher, Atomic. Okej. Okay. Dosyć proste do craftingu. O, jedno żarcie. Mm, mięsko. Potrzebuję chlebki. Okej. Tyk, um, kurczaki. Teraz to chyba się tak robiło. Um, a zróbmy więcej takich kanapek. A tak. Tak. Ok, mamy chicken sandwich. I resztę możemy odłożyć. Tylko gdzie? Dobra, byle gdzie pakujemy. Albo tutaj mamy skrzynki. O kurczę, pełno. Y, dobra, ile to daje? Cztery, nice. O wiele lepiej. Dobra, przesiałem już dwadzieścia soul sanda. I tylko dwa black quartzy mi dropło. Trochę lipa. Nawet bardzo, można powiedzieć. Zobaczmy, co chciałem zrobić aktualnie na pewno. Crusher Atomic. A, Atomic, okej. Okay. To i teraz powinno być dosyć łatwe do skraftowania. O, dostaliśmy książeczkę. Wywalmy ją tutaj. No, raczej mało się cokolwiek daje. Zróbmy Atomic, potrzebuję do tego dźwigni i trochę energii. R F Toolsa nie chciałbym, mam tutaj trochę energii, mógłbym z tego skorzystać. On. Yy, off. Okej, okay, nie, on, okej. Okay. Co ja chciałem zrobić? A, crusher. Okej. cztery, osiem, dziesięć takich redstone'ów. Niech sobie będzie. Przerobi?
Okej, git. Mam dziesięć. I teraz możemy coś skraftować. Potrzebuję, o kurczę, potrzebuję siedem. To szybciutko przerobię. No, dosyć szybciutko to dropło. Mm, teraz potrzebuję do tego, nie wiem, flinta na pewno. Mm, redstone'a nie potrzebuję w E Q, na pewno flinta powinienem mieć tutaj. Okej. Ile potrzebuję? Dwa. Gicior. Craftujmy. Mamy crushera. I to powinno dawać mi B. No ja tak to nie chcę. Powinno mi dawać na spokojnie gravel. Chyba może mi sanda dawać. To jest kolejny problem. Jak mi jednak to sanda da. Trochę kwarc. Tyk i tą sanda mogę odłożyć. W sumie tego extra utility coś. Um, Drop of Evil. I teraz obczajmy ten crusher. Jak on działa. A jednak potrzebuje energii. Ale znacznie mniej. Co mi się wydaje. Zobaczmy. No, znacznie mniej. Znaczy na plus jest. I daje gravel. Okej, nice. Dobra, powróćmy do naszego extra utility, a dokładniej do produkcji e, plastiku. A, tylko potrzebujemy jeszcze w produkcji wody, zbierania wody. E, extra utilities. Potrzebowałem tego. A jakby... Jak to trzeba zrobić? A, potrzebuję złota. Hmm, na ludzie powinienem sporo złota. A czy przepalonego? Okej, jednak mało. A tu wydatki są dosyć spore. Hmm, o jednak, no będę musiał na tym przerabiać. Ile? osiem, okej, ludzik. Szybciutko mi to pójdzie. Będę chciał te materiały w ogóle robić więcej cięć, tak jak mówiłem. Na nie wie... Yy, dosyć sporej ilości streamów, prawie na każdym streamie o tym mówiłem. Yy, potrzebuję chyba złotego yy, pickaxa. O jeden kolejny wydatek złota. No niestety. Mm. A patyki mam. Na luzie. Cyk. I a, właśnie do craftingu. A gdzie ja tu próbuję iść? A, tego nie potrzebuję. I chyba nie potrzebowałem. A, jeszcze wiadro, okej. Wody nie mam w E Q. Cyk. Eee, mam tutaj jakieś źródło wody. Okej, mam.
Teraz jak to by zrobić? Dlaczego ja potrzebuję ten... Okej, nie to chciałem zrobić. Jesus. Dajcie mi wodę. Chciałem to zrobić w takiej formie, tylko że to będzie dawać tutaj ten lateks. A czego ja nie chcę, może zrobię to tutaj. Yy, tylko potrzebuję na pewno postawić to. Cyk. I teraz potrzebuję pipe'a. I wrzucić ten upgrade. Teraz to odbiera wodę. I trochę za mocno. Prawie wody tutaj nie wlałem. Um, nie potrzeba tutaj energii. Ale chyba potrzebuję nieskończone źródło wody. Chyba tak. No i jestem w stanie to zagwarantować. Ogarnąć. Okej. I co jeszcze chciałem tego zrobić? A, watermill, ale na razie tego sobie widzę niepotrzebne. A przynajmniej tak zrobię. Watermill. A, potrzebuję dwa takie. Cyk, a redstone'a nie mam przy sobie. Cyk. No i to, to nie powinien być żaden problem. Jeżeli chodzi o crafting. Dokładnie. I mam jeden, potrzebuję teraz wody. Gdzie by zrobić to watermillem? Zrobiłbym na innym piętrze, ale nie mam elewatorów jeszcze. Nie mam żadnej produkcji wełny. Więc postawię to chyba w jakimś randomowym miejscu. Co? Woda. Tyk. Ile dajesz? czternaście. Teraz szesnaście. Teraz nie będę potrzebował tego. A właśnie, Extra Utilities nie ma żadnego crushera? Jest crusher. Może taki, który nie potrzebuje energii. Obczajmy. Wolałbym takiego bez, bez wymagania jakiejkolwiek energii, bo jednak to jest dosyć mocno upierdliwe. Cyk, obczajmy. Wymaga. Nie dałoby rady. <laughs> Eee, no postawmy tu, tutaj. On ma te fajne upgrade'y. Ma taniutkie upgrade'y, mamy do niego upgrade'y, więc yy, chciałbym go zrobić.
Czy mogę zrobić jakiś transport energii? Hmm. Nie wydaje mi się. Transfer node, Flux. Ja mam jakieś takie fluxy. Flux Network. Um, Flux Point. To jest dosyć tanie. Czy ja mam Blaze Rody? Chyba nie. A mam dosyć sporej, dosyć sporej ilości. I na pewno to wykonam. Teraz gdzie to było? Mm, Flux. A w sumie piszę tak. Flux Network. Okej. Tej drakonika cokolwiek jest. O shit. Ty, ile to energii daje? Milion tik na tik. cztery miliony. Czego to, no, co by to wymaga? Update solar panel, okej. cztery to daje. Ty, taniutkie. <laughs> Taniutkie, no trochę to zajmie. Um, dobra. Chciałem zrobić te pointy. A potrzebuję trochę tego redstone'a. Robiliśmy na pewno cztery, osiem i pięć, trzynaście. Dajmy szesnaście. Do przepalenia. A właśnie, upgrade, upgrade, upgrade chciałem dać. Ale mam tutaj dwa. Magical. Nie wiem, w jaki sposób to cokolwiek daje, to potrzebuję dwadzieścia trzy. Mógłbym to dać. Dwa takie. Tego mogę tylko jeden. Obczaję. A, czyli to tak działa. Jeden. Dwa, sześć. Okej, to nie wiem, które jest najlepsze. Tego sobie widziałem, tutaj mam najwięcej. Mi się wydaje, że tam oddałem medical. Mam tylko jeden W Q. A nie, mam osiem.
Będzie dokładnie tyle samo. Mm, będzie szesnaście. Dobra, tylko tyle mogę. Okej. Speed upgrade. I teraz potrzebuję tylko sporej ilości energii. Mm, dajmy sobie trochę węgla. Tutaj cztery te węgla może być. No jest jakaś poprawa. Teraz Flux Networks. A resztą się przepalić miał. Okej, fajnie. Teraz potrzebuję Flux Plug. A więcej jednak potrzebowałem. Owca potrzebuję. Powinien mieć dosyć sporo. Mm, daj mi kolejnego redstone'a do przepalenia. I się przepala. A w tym czasie zrobię sobie na pewno to. I zro... A, potrzebuję co zrobić. A, jedno jeszcze perełki. Sporo tej roboty. Mm, perły, perły. Mam dosyć sporo. Cyk. Co chciałem. Raz, dwa, trzy. Niechaj będzie. Teraz co? dwanaście. Odłóżmy sobie te jakiekolwiek itemy, bo nie ma miejsca. O jeny. To też nie ma miejsca. Tutaj mogę to odłożyć. Cyk, mogę coś zrobić? Nie. A, więcej flux pluxu. Więcej fluxu. Mamy jedną sztukę. Nie mogę. Mamy flux pluga. I teraz mogę to zrobić chyba tak. I tutaj energię. Ok. Ok. Mm. Jakby to nazwać? Mm. A, magmatic po prostu. Niech będzie, przynajmniej będzie wiadomo skąd. I teraz potrzebuję flux pointa. Nie już mam na to. Blok redstone'owy i flux point. I teraz mogę to tu dać.
Mogę tego się pozbyć. Te tu tutaj. Magmatic. Ile ty zużywasz? dwieście czterdzieści, o kurczę, pogięło. Pogięło. Dajesz, dajesz radę z tą produkcją? Chyba nie. To ja zrobię coś takiego. Niechaj będzie tak. I tutaj będzie sześć. I teraz daję radę na spokojnie produkcją. To dwadzieścia. Ty to nadal zużywa dwadzieścia. Ty to tam z hammerami było lepsze. Skoro to zawsze zużywa sto dwadzieścia. Dobra, zostawmy to tak. Mamy energię. Moglibyśmy w sumie to zakończyć, a chciałem wodę sprawdzić. Się produkuje lateks. A nie, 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 nie przeciąga. Nie wyciąga mi tych um, główien. Mam to. Tyk. Okej, mamy teraz produkcję. Produkcję lateksu. Mm, plastiku. I teraz to tylko by stąd wyciągać i craftować dry rubber i to przepalać i mamy plastik. I wtedy możemy zrobić mob grinder. Jak widzicie, trochę porobiliśmy w tym odcinku. E, rozpoczęliśmy produkcję lateksu, plastiku, ogarnęliśmy mm, automatyczną farmę e, przesiewania i tak dalej, automatyczną farmę rud. E, następny pewnie mob grinder ogarniemy i tak dalej. Energii trochę przyspieszyliśmy, bo dodaliśmy tam speed upgrade. Extra Utilities, um, Industria Foregoing, chyba te dwa Actually, Actually Edition. Rozpoczęliśmy te trzy mody. A, więc trochę porobiliśmy. Tempo się nieco zwiększyło, bo w poprzednich dziesięciu odcinkach tempo było trochę zbyt wolne. A, dobra, wypadałoby już to zakończyć, więc do zobaczenia, do usłyszenia, po prostu siemano.